Witam Cię serdecznie. Być może nie jeden raz słyszałeś albo słyszałaś o czymś takim jak win-win, czyli co to jest? Jest to sytuacja, w której w danym biznesie każda ze stron ma wygrać. Czyli przykładowo, jeżeli prowadzisz sklep internetowy i sprzedajesz produkty fizyczne, to zarówno Ty, jak również Twój klient macie w pewnym sensie być osobami wygranymi. Czyli Twój klient, kupując u Ciebie produkt, jeżeli będzie z tego produktu zadowolony, jeżeli ten produkt zmieni jakiś aspekt jego życia na plus, pomoże mu rozwiązać jakiś problem albo ułatwi mu życie, to będzie osobą wygraną, będzie zadowolony z tego zakupu. Ty natomiast jako sprzedawca, jako właściciel sklepu internetowego będziesz osobą wygraną w tym sensie, że zarobisz pieniądze na sprzedaży danego produktu, że twoja firma będzie się rozwijała, im więcej tych sprzedaży będziesz generował czy też generowała. Ok, teraz mamy taką sytuację, jeżeli chcesz zarabiać w internecie i przykładowo chcesz dołączyć do firmy All In One Profits, dołączasz do naszej grupy AIOP Team Polska. My również stworzyliśmy taką sytuację win-win, gdzie ty jako nasz partner, który dołącza do naszej grupy AIOP Team Polska, otrzymujesz dostęp zupełnie bezpłatnie do naszego systemu, gdzie otrzymasz mnóstwo szkoleń, jak zarabiać w internecie, jak rozwijać biznes w oparciu o firmę All In One Profits, jak działać, aby zacząć generować pierwsze rezultaty. Wszystko krok po kroku jest tutaj zrobione oraz otrzymujesz gotowe narzędzia, takie jak na przykład strony przechwytujące, a zresztą nie tylko strony przechwytujące, a cały system do promowania tego biznesu zarówno na rynku polskim, jak również do promowania All In One Profits na rynku anglojęzycznym. Tak więc jesteś osobą wygraną w tym sensie, że otrzymujesz bezpłatnie narzędzia, otrzymujesz wiedzę, którą wystarczy zacząć stosować już teraz, aby zacząć generować rezultaty w niedługim czasie. Natomiast my jako grupa jesteśmy wygrani w tym sensie, że ktoś z naszej grupy będzie co miesiąc otrzymywał prowizję od opłacanych przez Ciebie abonamentów All In One Profits za produkty, które otrzymujesz w ramach właśnie tamtej firmy, w ramach tamtego biznesu, w ramach wybranego abonamentu, czyli na przykład hosting, autoresponder, rotator oraz wiele innych narzędzi i materiałów, które są konieczne w rozwoju biznesu w internecie. Tak więc zarówno Ty jesteś osobą wygraną, jak również my jesteśmy osobami wygranymi, czy też grupą, która wygrywa w pewien sposób. Tak więc jeżeli chcesz skorzystać z tego wszystkiego, co oferujemy, pod tym nagraniem wideo kliknij link, zapisz się na listę mailingową, za chwileczkę otrzymasz na skrzynkę e-mail wiadomość z linkiem do materiałów wideo, z których dowiesz się dokładnie, jak ten biznes funkcjonuje, co otrzymasz oraz jak możesz finansowo skorzystać na tym projekcie. Kliknij teraz pod tym nagraniem wideo w link i do usłyszenia po drugiej stronie. Pozdrawiam Cię serdecznie.